Cześć, siemanko! Ja jestem SquiDo i to jest 35. dzień przygód sezonu drugiego dziennika z Minecraft, czyli naszej epickiej serii, w której to znowu coś zbudujemy, ale najpierw dużo, dużo, dużo powiem różnych rzeczy, a mianowicie zacznijmy od tego, że w ostatnim odcinku nie było tekstur paka, a jakoś się tak wyłączył, ja nawet tego nie zauważyłem, no dziwna sprawa, szczerze tak mówiąc. Natomiast teraz już to naprawiłem i no i mamy tekstur pack i jest spoko. Wrzucimy sobie tutaj te bloki, które będę dzisiaj chciał używać, ale nie wszystkie. Bo dzisiaj będziemy budować farmę kurczaków. Tylko co tak sprytnie zrobić? Wiaderka na pewno to jest podstawa do dzisiejszej farmy. I także te tabliczki, to się też przyda. To będę budował wszystko z pamięci, bo nie oglądałem żadnego filmiku na YouTubie, poradnika i tak dalej. Wszystko z doświadczenia i z pamięci będzie robione. <clears throat> Znowu jestem w trasie, znowu jestem w samochodzie. Herobrine! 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 A nie, to tylko szkielet w zbroi. <laughs> Ale można się przestraszyć, prawda? Wytrzymały jest, zobaczcie, jaki silny. Co z niego dropu? No tylko strzały. Wow, ale jestem nawbijany. Tak, znowu jestem w podróży. Nie miałem czasu podłączać tego internetu, żeby mieć skina i w ogóle nawet mi się nie chciało. Tutaj to skończyłem, jak widać. Mam nadzieję, że jest ładnie, że jest spoko, że jest fajnie. Na moście dałem pochodnie, aby był oświetlony. O, mamy całkiem fajnie tutaj to ogarnięte. I dziś będzie robiona farma kurczaczków. Tak chcę to zrobić nie za blisko domu, bo one będą głośne. Jak zresztą każde zwierzęta, dlatego te farmy robię tak też daleko. Z tym, że może bym tutaj zrobił. W tej górze gdzieś, o. Tylko tak się trochę boję później o tę jaskinię, co tu jest pod, no nie? Także to jest trochę ryzyko. Wszędzie jest właśnie ryzyko. Takich jaskiń, takich grot, kurczę, no nie. Jest też inna opcja. Polecieć sobie w tamtą stronę, bo teoretycznie, no to tam nie ma nic.
Jakbym zrobił taki korytarz, na przykład tutaj, albo tutaj, zrobiłbym korytarz i by było fajnie, no. Też to jest myśl. Dobra, to zrealizujemy to, bo szkoda czasu tak naprawdę na odcinku, a trzeba budować i trzeba budować. <laughs> No. Dlatego lecimy sobie korytarz w tą stronę. Tak, oczywiście się łopata skończyła. Jak na złość. Ale dobra, zrobimy sobie żelazną. Będzie na dłużej. Porozmawiajmy o pieniądzach, bo to jest temat ostatniego odcinka, pod którym dużo się takich wytworzyło kontrowersji, chciałbym powiedzieć. Że jak to jest, że ty, SquiDo, zarabiasz na YouTubie pieniądze i jeszcze mówisz, że masz pieniądze z reklam, żebyśmy ich nie przewijali i w ogóle, i w ogóle, nie? To tak jakby teraz tylko nagrywasz te odcinki dla pieniędzy. No i to nie jest prawda, bo gdybym ja dla pieniędzy chciał coś robić, to bym poszedł sobie do pracy na same tylko weekendy, czyli 2 dni w tygodniu i bym zarabiał 2 razy więcej niż na YouTubie. Co najmniej 2 razy więcej. Po tej najniższej stawce, prawda? No i teraz wyobraźcie sobie, że pomimo tego to ja codziennie poświęcam godzinę lub dwie na nagrywanie tych odcinków, plus jeszcze wrzucanie, plus jeszcze odpowiadanie na wasze komentarze, szukanie pomysłów. No. Trochę się tego zbiera, prawda? Więc no nie można powiedzieć, że ja nagrywam dla pieniędzy, bo to jest moim zdaniem no nie fair. To jest moim zdaniem nie fair. Natomiast bardzo dobrze, że takie pieniądze za nagrywanie dostaję, bo dzięki temu mogę się rozwijać, mogłem zrobić dla was chociażby taki konkurs. Też nie mówię, że wszystkie pieniądze, które zarobię, będę przeznaczał na konkursy, bo wiadomo, że chciałbym też... Co? Dobra, nie wiem, czy w tą stronę się będziemy kopać. Może nie, bo tam już jest... Czy nie? Nie, chyba nie. Chyba nie. Nie wiem. To się tak może wykopmy najpierw. Właśnie, bo tutaj też może być ta moja baza druga. Ale czy, o nie, ona była tam, dobra. Bo tak trochę się zastanawiałem, ale już teraz nie mam wątpliwości. Dobra, no to kopiemy.
No i dzięki temu, że właśnie zarabiam jakieś pieniądze na YouTube, no to mogę dzięki temu rozwijać się chociażby ze sprzętem, z jakością tych filmów. Też to jest dodatkowa jakaś tam motywacja, żeby to robić. I fajnie by było się z tego utrzymać, prawda, kiedyś, bo teraz to jest nierealne. Teraz to nawet nie mogę opłacić sobie czynszu za mieszkanie z tych pieniędzy, co zarabiam na YouTube. Dlatego fajnie by było zarabiać więcej. I to jest moim celem, prawda? Bo dzięki temu bym mógł więcej czasu poświęcić na nagrywanie na YouTube. I też moi rodzice by nie musieli płacić mi czynszu za mieszkanie, prawda? Myślę, że nikt nie będzie miał nic przeciwko. Takie osoby, które mają coś przeciwko temu, no to ja ich w ogóle nie rozumiem, prawda? To jest dziwne. No przecież poświęcam swój czas. Jeżeli to nie jest moją główną motywacją, no to stoi na przeszkodzie, aby sobie coś zarobić z tego, no. No nic. Wręcz nawet dobrze. Dla widzów, dla wszystkich, prawda? Więc ten temat myślę, że jest już zamknięty. Że wszyscy go rozumieją. Jakie to jest ważne, no. Poza tym, to nie są pieniądze, które ja wyciągam od widzów, ok? Bo ja nie wyciągam od widzów ani grosza. Nie mówię żadnemu widzowi, żeby mi płacił za jakieś patronite'y. No jak na razie jeszcze nie, ale nie wiem, czy to się zmieni kiedyś. Nie mówię, że nie będzie kiedyś, ale na razie nie ma, prawda? Więc na razie mówię, że nie ma żadnych patronite'ów, nie ma żadnych właśnie no, numerów konta, darowizn i tak dalej. Więc no, moi widzowie mają za darmo po prostu materiały na YouTube'a, a to, że ja sobie na tym zarabiam, no to co? To źle? Właśnie trochę trzeba się nad tym zastanowić właśnie, o co tutaj w ogóle chodzi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, o, sześć, kurczę, będę to wszystko niszczył zaraz. Ale dobra. Bo po prostu, no. Ja się jestem taką osobą, która pierwsze buduje, a później dopiero sobie to wyobraża, jak to chcę mieć zbudowane, więc sorry. Tak jakoś mam, bo się nie mogę zastanowić, bo tak rozmawiam z wami, ale chciałem właśnie to wyjaśnić, bo to jest ważne. Siemanko, z tej strony SquiDo, kilkanaście godzin później, ponieważ trzeci raz to próbuję nagrać, ponieważ sprzęt mnie mega dzisiaj zawodzi, ponieważ no nie zarabiam kokosów na YouTube i nie mogę sobie kupić lepszego sprzętu, bo nie mam za co. A gdybym zarabiał kokosy na YouTube, To by był lepszy sprzęt i by nie było takich problemów, że ja już wybudowałem dużo rzeczy, a nawet nie jestem pewny, czy to się teraz nagrywa, bo nie mogę ufać tym dyskom. Nie mogę ufać. Nie można ufać sprzętowi. To jest dramat. Poza tym się bateria rozładowała. No i to jest problem właśnie nagrywania w laptopie, kiedy jestem gdzieś na zewnątrz, bo laptopy są fajne, tylko że jak się nagrywa, no to bardzo dużo energii trzeba. I się nie dziwię, że została ona, no, wykorzystana tak szybko. Tutaj, jak widzicie, zbudowałem już wszystko, prawie wszystko, bo została jedna rzecz tutaj do zrobić, ale to wam powiem kiedy indziej, bo chcę wam trochę dokończyć tego wątku, który zacząłem, bo już przecież zbudowałem tak dużo rzeczy, to nie będę teraz nic budować, to jest bez sensu, żebym ja jeszcze pracował, kiedy już wszystko skończyłem. A chcę wam jeszcze powiedzieć, że gdybym miał te pieniądze z YouTube'a, no to naprawdę byłoby lepiej tutaj nagrywać więcej, więcej by było tutaj tych epickich rzeczy, których nie zobaczycie, bo już się zniknęły na dysku i ich nie ma. Na pewno by nie było takich problemów. Na pewno by mi było ciepło, kiedy nagrywam w garażu, bo też pisaliście mi tam w komentarzach, że SquiDo, przecież możesz sobie kupić taką ogrzewaną mysz. Nie, także bardzo dziękuję za taki komentarz, bo to nie chodzi o komentarz, tylko chodzi o to, że po prostu za co sobie mogę kupić? Przecież jestem w garażu, w ogóle w samochodzie, przecież odpalę sobie samochód, 5 minut i jest cieplutko, no nie? Także no to nie chodzi o to, że jest mi zimno bez powodu. Jest mi zimno, bo jestem biedny, bo mnie nie stać, bo oszczędzam na tym właśnie, żeby po prostu sobie kupić nowy dysk do nagrywania, żeby sobie kupić więcej RAMu i żeby sobie kupić baterię, bo to są teraz trzy najważniejsze rzeczy, jakie muszę kupić, żeby spokojnie móc nagrywać, więc no zrozumcie to, proszę o wyrozumiałość. Ja wiem, że dużo mam widzów takich, co mają tam po 5 lat albo nawet trochę więcej, ale oni rozumią tak, że wszystko przecież kupują rodzice, a jak youtuber sobie chce zarobić, no to to jest nie fair, bo no nie wiem, no. I zresztą, że jak wspominałem, ja przecież nie udostępniam materiałów za pieniądze, tylko za darmo, więc tutaj też nie rozumiem, o co może być ten problem. Tutaj coś jest nie tak z tą wodą. Aj. Aha.
Także okej, zaraz naprawimy. Proszę no, o zrozumienie. Ja chcę mieć mądrych widzów, którzy rozumieją po prostu różne rzeczy. To jest dla mnie ważne, abyście po prostu to rozumieli, a nie bezmyślnie hejtowali głupio, bo to jest głupie. Takie hejtowanie. Bo youtuber chce zarabiać. Bo youtuber powinien zarabiać, jeżeli go lubicie. Bo dzięki temu będziecie mieli lepsze te wszystko, wszędzie jakieś konkursy, cokolwiek. Tu jest coś nie tak z tym. Powinniśmy chyba tu jeszcze jedną warstwę dać. Ojej, tutaj to nie. Dobra, naprawione. Naprawione, okej. Dobra, tylko trzeba tutaj kurczaki jakoś wykluć tutaj. Nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś trzeba. Jak najwięcej tych kurczaków tam wykluć. I będzie super automatyczna farma kurczaków, bo naprawdę wystarczy nam jeden kurczak, żeby zrobić ich miliardy, bo z kurczakami, a ze świniami jest inaczej. Z tego względu, że świnie, żeby rozmnażać, potrzebujemy no co najmniej dwie. A żeby rozmnażać kurczaki, no to wystarczy jeden, bo on zniesie jajo i z tego jaja możemy mieć kolejnego i tak w nieskończoność. Więc myślę, że to jest zrozumiałe. Ale to jest mniejsza o to, no nie? Bo chodzi tutaj o coś ważniejszego, o czym wam mówiłem. O te zarabianie pieniędzy na YouTube. Że pieniądze są potrzebne do życia i no, też nie robię tego charytatywnie, no, żeby było jasne. Tylko dlatego, że po pierwsze, jest to moja pasja i po drugie mogę na tym zarobić. Po trzecie, jeszcze jest taki dodatkowy efekt, że sprawiam tym przyjemność wam, czyli widzom. I to już w ogóle jest mega, bo jak się wszystkie te trzy rzeczy połączy, no to ja myślę, że wychodzi coś idealnego. I fajnie by było, gdybym jeszcze więcej na tym zarabiał, bo byłoby to w ogóle spełnienie takich marzeń, że można po prostu na pasji sobie zarobić Zwłaszcza, że jest to dobre. Jest to dobre, bo dużo właśnie widzów jest szczęśliwych z tego powodu, że ja tutaj ogarniam takie filmiki, nagrywam, wszystko się staram. Także no nie ma powodu do narzekań. A osoby, które szukają takich powodów do narzekań, no to ja żegnam. No to nie chcę takich widzów. No i nie chcę takich widzów, którzy tam nie rozumieją podstaw, że pieniądze są potrzebne do życia. Ja wiem, że może jesteście dziećmi, ja też tak kiedyś myślałem, jak byłem mały, no ale rzeczywistość jest inna. Rzeczywistość jest taka, że no gdyby nie było żadnych zarobków z YouTube'a, no to by nie było tej serii na przykład codziennej, bo by był może bym był już martwym kanałem, jak niektórzy. Zrozumcie to, naprawdę. Że byłbym już martwym kanałem, jak niektórzy, o. Ech. To daje do myślenia, więc taką wiedzą, no to ja was zostawiam. Mam nadzieję, że... Aha, jeszcze o adblockach, bo nie wspomniałem o adblockach. Bo obiecałem, a nie wspomniałem. Adblocki to są programy do blokowania reklam. Są one przydatne, jeżeli wchodzimy na jakieś spamerskie strony, gdy chcemy pobrać jakąś grę, a wyskakuje tysiąc różnych reklam i wtedy właśnie adblocki są przydatne. Natomiast jeżeli chodzi o YouTube'a, to moim zdaniem adblocki a to jest okradanie YouTuberów, no i złodziejstwo. Złodziejstwo wykonane na twórcach YouTube'owych, bo gdybyśmy nie używali tych adblocków, no to by widzowie, czy twórcy sobie zarobili pieniądze, a tak to poprzez używanie adblocków możemy takich twórców okraść i to jest nie fair. Nie chcę tutaj też nikogo osądzać, natomiast proszę, abyście nie używali adblocków na moim kanale, bo przecież chcę zarobić, prawda? Myślę, że to nikogo nie zbawi, jeżeli nie będzie używał adblocka na moim kanale. Jeżeli te reklamy nie będzie przewijał, jak wspominałem w ostatnim filmie. I też takie obawy się pojawiły ze strony moich widzów, czy mają adblocki, więc chcę uspokoić, poinformować, że jeżeli nie instalowaliście nigdy, nie pobieraliście adblocków, to ich nie macie, nie ma powodów do zmartwień.
No, jeżeli wam się normalnie co jakiś czas wyświetlają reklamy, no to nie macie adblocków, nie ma powodu do zmartwień. Także spoko. Jeżeli cię zainteresuje jakaś tam reklama, no to możesz w nią kliknąć, też za to dostanę jakieś tam pieniądze. No i nie wiem, czy jakieś Patronite'y otwierać, czy coś. Moim zdaniem nie, chociaż może to ma sens właśnie zebrać na tą baterię, ramy i dysk. Może to by miało sens. Nie wiem. Także piszcie w komentarzach wasze opinie, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że już teraz jesteście mądrymi widzami. Znaczy zawsze byliście, ale niektórzy są tacy, co im trzeba wytłumaczyć i myślę, że tym osobom już wytłumaczyłem wszystko i teraz będą wiedzieć, o co chodzi. No i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, pa i cześć.